Opryskiwacze tak zwane szczudłowe w warunkach Polski są jeszcze rzadkością, a potrzeby rosną rolnictwa. Dlatego między innymi, że mamy coraz większą powierzchnię uprawy kukurydzy i to jest ten główny jakby odbiorca tego typu urządzeń, 1 200 000 hektarów, które praktycznie dzisiaj prawie że w całości są już zagrożone takim szkodnikiem, który nazywa się omacnica prosowianka. Omacnicę prosowiankę zwalcza się w okresie lipca jednym, a najczęściej dwoma opryskami. A warto tu dodać i uzupełnić, że kukurydza w tym momencie może mieć od 1,5 nawet do 2,5 metra wysokości, więc żadnym innym normalnym, w cudzysłowie, sprzętem tego się nie da zrobić. Oczywiście można się posiłkować jakimiś tam ubocznymi rozwiązaniami, ale tak typowym rozwiązaniem są właśnie tego typu opryskiwacze z bardzo wysokim prześwitem, które mogą wjechać w kukurydzę praktycznie niezależnie od jej wysokości. A jest to potrzebne, bo straty w Polsce są rzędu kilkudziesięciu przynajmniej milionów złotych rokrocznie, powodowane przez właśnie omacnicę prosowiankę. Do tego dochodzi jeszcze cały szereg innych szkodników, które również pojawiają się w kukurydzy. Co prawda tam zagrożenie jest mniejsze, no ale sumarycznie i one też od czasu do czasu muszą być zwalczane. Do tego dodać trzeba właśnie te rośliny takie, które jako przy okazji można by chronić, a więc słonecznik, a więc sorgo, krzewy jagodowe i tak dalej. Także jest to potrzebny sprzęt i coraz więcej rolników rzeczywiście bardzo poważnie w tej chwili zastanawia się, że taki opryskiwacz albo chce wynająć, albo chce kupić. No i to myślę, że ta propozycja tu jest na pewno jedną z ciekawszych rozwiązań. Między innymi ja jako taką ważną rzecz uważam, że ma bardzo niski środek ciężkości ze względu na to, że zbiorniki są między kołami. To jest bezpieczeństwo. Jest to też pewna zwartość konstrukcji, a więc myślę, że chyba taki typ rozwiązania można uznać za najlepszy. W testowanym przejeździe muszę powiedzieć, że stabilizacja kabiny, jak również stabilizacja dysz opryskowych czy całych ramion była naprawdę dobra i tu nie czuć było ani za bardzo hałasu, ani za bardzo drgań na polu, czy bezpośrednio jakichś kołysań kabiny. No przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby ramiona szły na równym poziomie i niezależnie od tego, że każde pole zawsze jakimś tam daje możliwość wychylenia się, to tutaj myślę, że ta stabilizacja jest bardzo dobra i to rokuje nadzieję, że ten sprzęt będzie się sprawdzał w praktyce.
Maszyna tego typu powinna budzić zainteresowanie wśród firm, które świadczą usługi, ze względu na to, że jest to opryskiwacz, który może być do wszystkich roślin w ciągu całego roku wykorzystywany. Dodatkowo ta zaletą, która jest do roślin wysokich, a jest kukurydzy, powinny być wielokrotnego, wszechstronnego wykorzystania do roślin uprawnych.